Siemaneczko, kolejną część tutaj roboty. Dzisiaj zasypałem dren, mam wydrenowany. Dodatkowo dotąd, nie wiem, czy to było na filmie, ale dotąd jest wykopane, żeby ta woda ściągała, co leci stamtąd. I żwirek, otulina i piaskiem zasypane. Tutaj pierwszy słup oporowy będzie stawiany. Agata może do John Deere'a pójdzie i będzie to opuszczać pomału, a ja będę se tutaj sterował tym wajchą do przodu. Delikatnie, tak? No, delikatnie. Dość mocno, ale pomału popuszczać. Będziesz widziała. Skocz tam do John Deere'a. I możesz światła załączyć. Na maksa w prawo. Przekręć. Żeby tu było jaśniej trochę. O. <clears throat> Mam to podwieszone na łyżce, bo wsadziłem pierwszy raz i okazało się, że za mało w ta strona było wykopane. O, na dół, na dół. Śmiało. No, dobra, jest. Muszę to teraz odwiązać. Możesz zgasić światła, bo to nic nie dało. I przyjdź tu. Albo daj jeszcze na dół. Dobra. Przyjdź tu.
O, ty świnia.
Agata mi piwo przywiozła.
No alkohol.
Dba o mnie.
Się nie odwodnił, no.
Żebych nie wytrzeźwiał.
No.
Już kolejny tydzień picia.
No. Powiem wam, te piwa zero to tak kopią. Strasznie tu cima.
Strasznie ci mam, muszę kurwa świateł dokupić.
To znaczy, wiesz co, tu na żywo nie ma tak cima, ale na kamerze bardzo cima.
O patrz. Ideał. Tak to musi być. Tak. I tak.
To to przywiąż.
Do czego? Trzeba jakoś podłożyć.
Do tego. No i tam coś, jakiś klinek. Deseczka czy coś, nie?
Czekaj, kurwa. Musi być do tej dolnej dopchane. Dobra. Idę odkręcić ci woda, umyj ta kara.
Coś tu cieknie. Bo to tak ten? Żeby mi to nie wyjebało.
Dobra, weź tam te dwa wiadra i nalej wody.
Widzę. Zakręcić już ta woda?
No.
Zakręcić już ta woda, czy...
Dobra, mam dwa worki cementu kupiłem. Jeszcze mi ojciec od Patryka w chuja zrobił, bo mi dał w miechu zwykłym. Taki mi dał. Padał, że mu się roztargał. A tu drzewo się przewróciło, mi się go wziąć.
Ojej. A jaki ładny mech na nim.
No. Dobra, trzeba obejrzeć, jaki tu jest. Kurwa. <clears throat> B. Co za B20. Piasek. 3 wiadra piasku. 6 wiader żwiru. No taki robię. <clears throat> Dobra. Czyli tak, ile? 3 wiadra piasku, 6 wiader żwiru. Dobra. <clears throat> Jedna betoniarka styknie chyba. 60-litrowych. Zrobimy to. Śmieją się, że ona wiadra robię, nie? Może wtedy idealnie tak samo zawsze. I jak ja zrobił beton, to go nie umiem rozwalić potem. Chciałem tu rozkruszyć, nie? A, nie, tyle go jest. Nie umiem go rozwalić.
Dobra, ja wysypię ten kamień. Ty naładuj do tego wiadra łopatą. Jada po piosek. Dobra, teraz piosek.
Może jeszcze pozbieramy, to wtedy to będzie akurat.
A nie, nieźle.
Co?
Nieźle. <clears throat> Daj jeszcze żwiru. Daj jeszcze tego żwiru.
Ona w tym piasku stoi tak.
No to czemu nie trzymiesz kary?
Z tej perspektywy, że ona się ten... Ja to utrzymać?
No trzymać, no! Przecież kozek idź tu trzymać. Idealny betonik. Taki ma być.
Och, 9% no.
No.
Pokaż woga jeszcze.
Co?
Woga. Niebieski to.
Nie wiem, co to jest woga. Dzień dobry.
Siemaneczko w kolejnym odcinku. Dzisiaj podnoszę tutaj te pięterko taki. Pisaliście, żeby to wywalić całkowicie i tam ten wjazd przerobić. Ale nie jest mi to aż tak potrzebne, bo tutaj plan jest taki, że jakieś palety będą stać, rozsiewacz i 60. Także dźwigam tylko profilaktycznie. Dźwigłem tutaj, nie wiem, 40 cm, może więcej, żeby 60 tu bez problemu wjeżdżała. Bo generalnie tutaj się podniesie troszkę poziom, powiedzmy z 15 cm, a 60 ma 2,30. 2,30, no to powiedzmy, że będzie taki poziom. No 2,25 mu mierzyłem przed chwilą. Że tu będzie taki poziom. No to jest 2,42. 10 cm zapasu od tego poziomu, czyli jeszcze mogę się nawet 10 cm podnieść. W sumie możemy trochę jeszcze dać do góry, jakby łańcuch nie pasował. No kurde, krzywi lewarek, także nic więcej już tam nie daje. Tutaj się zapadło mocno. Dobra, szybko akcja to musi być, żeby to nie spadło. A to już widzę, że nie będzie szybko akcja, bo... A nie, odkręcamy nakrętka. Odkręcamy nakrętka. Widzicie, tu są takie byle co, szpargały jakieś. Chyba zdążę, zanim to spadnie. Tak. O. To ogniwo nie pasuje, muszę dać na te. Dobra. Na pewno nie pasuje. O, brakuje trochę. Dobra, damy na to ogniwko. Damy tak. O. Tak. Jeszcze trochę do góry by trzeba dać. Możemy spróbować popuścić. Opuszczymy, sprawdzimy, jak to będzie teraz pasowało.
Dobra, jest. Teraz drugą strona. Wezmę, zerkniemy od razu, jakie klucze tam potrzebne. 17. O, patrzcie. To już się popuściło. Czemu to jest luźne? Na czym to teraz wisi? Dziwne. Ten łańcuszek też taki jakiś nie za ciekawy. To było dobre. Przerobić. Idę po klucze.